No właśnie, no i mamy już kierowców tutaj wczytanych. Drugie okrążenie z jakiegoś dziwnego powodu. W każdym razie mamy pięć świateł zapalonych. No i kierowcy rżną swoje silniki i wystartowali. Dobry start Saveja. E, tam widzimy, jak Iguana chyba wystrzelił. Tutaj próbuje się przebijać, jedzie wręcz po trawie teraz kierowca <laughs> Alfa Romeo. E, tutaj zobaczcie, jest dive ze strony kierowcy Mercedesa i uderza w Saveja. Savej następny wyścig z problemami już na samym początku. Iguana szósty póki co i Kun również z problemami. Tam też e, wyczyn ponownie po trawie musiał przejechać. E, teraz również kierowca Haasa, jeśli dobrze widzę. Tutaj Nykos e, z przodu, z tego co widzę, chyba bez większych zmian. Ropuch tutaj spokojnie. Tak samo jak Bublik z Tele. Iguana już czwarty, więc świetny start tam z tyłu. Listek szeroko w Delarodzi, tak samo Webster. Ile zamieszania w Delarodzi się tutaj wydarzyło. Jeszcze tam z tyłu Nykos chyba obrócony. Tak to się dzieje. Widzimy chyba uszkodzone skrzydło. Tak jest, jest uszkodzone skrzydło. Zobaczmy, że już teraz korzysta z wyprzedzania kierowca Racing Point. Będzie próbował zewnętrznie parabolice, chyba nie. Ma w każdym razie D R S, jest za nosem Haasa. No i wychodzi z paraboliki przed, a tutaj szwagier problem z przyczepnością, no i obrócony. Na szczęście stał się duchem, no i żaden z kierowców na tym nie ucierpiał. Więc będziemy mogli obserwować ponownie ściganie na Monzie i Ropuch już jakby tutaj rozegrał wyjątkowo dobrze ten start. Miał przy momencie sekund przewagi, ale tutaj odpuszcza. I przez to chyba właśnie to sobie utrudnia sobie tutaj robotę kierowca Red Bulla. Ściśnia sobie resztę stawki, no ale widzimy, że to nie popłaca. Tele jest z nim prawie wręcz na równi. Jeszcze tam w slipstreamie jest wyczyn ze Savejem. Zobaczmy, jak się tutaj zachowają obaj kierowcy za nimi. Tele próbuje atakować od zewnętrznej i nie ma się jak wcisnąć dalej, ale tutaj wyczyn próbuje atakować Tele. No i wyprzedza kierowcę Williamsa, więc jest drugi, ale tutaj zarzuca nim. Jeszcze był kontakt między nim a Williamsem, no i znalazł się na trawie i Tele ostatecznie jest na pozycji drugiej. Tam z tyłu Skiller Step się przebija przed Tetrycego. Masa zamieszania, jeszcze tutaj kierowcy jadą we trzech. Zobaczmy, Ferrari, Williams, przepraszam bardzo, Haas oraz Alfa Tauri. Tutaj Szwagier musi bronić przed Jakuzą, Jakuza nie może teraz wyprzedzić, ścina krawężnik. Tam już poza torem Iguana, więc koniec wyścigu dla Iguany. No i przypomnijmy, on już jedzie do końca, on tutaj nie chce popełniać żadnego błędu. Więc zobaczmy, jaką ogromną różnicą prędkości tutaj podąża kierowca Ferrari. Zna- tutaj przemyka wręcz obok kierowcy Racing Point, no i znajduje się na pozycji piątej, ponieważ wyczyn zjeżdża nam do boksu. A Skiller Step obecnie na trzeciej pozycji, widzimy, goni Foxelo, może być nawet liderem wyścigu. Tele właśnie teraz zjeżdża do boksu z pierwszy raz w tym wyścigu. No i Skiller Step wyprzedza tutaj spokojnie Foxelo, zda, zdąży tutaj zamykać drzwi.
E, Jakuza traci pozycję, a to dlatego, że zjeżdża do boksu. Jeszcze dostaje pięć sekund za przekroczenie prędkości w alei serwisowej, no a Wyczyn tutaj wyprzedza Listka. Jeszcze tutaj, czyżby... Tak, to Tele tutaj próbuje wyprzedzić obu kierowców. No i zobaczmy, wyprzedza Listka, ale Wyczyna mu się nie udaje. E, tak, trzynasta, a Tele jeszcze może zaatakować, ale tutaj z, zdecydowanie gorsze przejechana Rettifilo. Tutaj tym, że wyczyn jest jeszcze zdecydowanie wolny, no i teraz Tele wręcz wymija kierowcę Mercedesa, bardzo ładnie to rozegrał Tele. E, zaczekał na ten moment, zdecydował się na ładniejsze, lepsze przejechanie tej szykany, no i przede wszystkim utrzymanie przyczepności na wyjściu i skutkuje to tym, że Tele wbije się nam na, na pozycję dziewiątą. Foxelo na szybsze okrążenie, a tutaj Skiller Step atakuje Listka od zewnętrznej tutaj w Rettifilo, pomaga mu to zamknąć kierowcę Ferrari. Tym razem na rzecz Tele, trzyma wewnętrzną i widzimy, jak bardzo go to spowalnia. Jeszcze tutaj jest kontakt między Tele a kierowcą Red Bulla. No i tutaj Foxelo z tego korzysta, pojawia się wręcz znikąd tutaj kierowca Alfa Romeo. Widzimy, jak szybko nadrobił tą stratę sprzed okrążenia. No i Foxelo jest już na pozycji czwartej, no i ma Tele po wewnętrznej, czy będzie się wciskał? Nie, tutaj hamuje zdecydowanie później, ale Foxelo przestrzeliwuje delikatnie pierwszy zakręt. No i mimo wszystko jest przed Tele. Tele się próbuje tutaj łapać tunel aerodynamiczny, widzimy, że jest już szybszy, korzysta z, też z wyprzedzania. Foxelo zostawia miejsce, teraz chce mieć wewnętrzną do Della Roggi. No i czy Tele teraz będzie w stanie wyprzedzić tego ładnego ujęcia? Ma, we, ma zewnętrzną, no i nie. Foxelo jest już na pozycji czwartej, świetnie przebija się, a Tele tutaj zarzuca na wyjściu z Della Roggi. No i spada nawet za Dominiksa na pozycję szóstą. No i zobaczmy, ma dobrą różnicę między kierowcą Red Bulla. No i zobaczmy, jeszcze ma zdecydowanie lepsze wyjście. Widzimy jeszcze, jak tutaj przyrotował samochodem przy takiej dużej prędkości. No i wbija się nam na pozycję trzecią, tracąc tylko sekundę i dwie dziesiąte już do Webstera. No a Foxelo jest już tuż, tuż, wręcz na skrzyni biegów Webstera. Zobaczmy, czy Webster będzie się w ogóle w stanie nie dojechać na podium. Zobaczmy, tutaj przepuszcza, wręcz Foxelo łapie się tutaj w strugę aerodynamiczną. Właśnie przez ten manewr. No a Dave przekracza linię mety jako zwycięzca dziesiątej rundy eSport Racing Series w drugim splicie. Foxelo wpada na metę na drugim miejscu. Trzeci jest Tele, czwarty Robuch, piąty Webster, dopiero szósty jest Killer Seb. Bardzo blisko Webstera, siódmy jest Dominix, a jednak siódmy jest Nykus, który zdobył najmniej kar. Ósmy jest Dominix, dziewiąty Wyczyn, dziesiąty Tetrycy, więc ostatecznie w punktach Peli jedenasty, dwunasty Sawej, Listek dopiero trzynasty. Bardzo dużo kar załapał kierowca Ferrari, który jechał przecież na dziesiątej pozycji. Jeszcze czekamy na Ikuna, Bub, no i Bota Bubika oczywiście oraz Szwagra.